Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest iloczyn skalarny. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablicę z wartościami funkcji trygonometrycznych dla poszczególnych kątów lub też kalkulator naukowy. I rozpoczynamy. Dokładnym poleceniem do naszego zadania jest, aby korzystając z iloczynu skalarnego obliczyć kąt między podanymi wektorami A i B. Jak to zrobić? No więc, jak już wspomniane jest w treści zadania, mamy skorzystać z iloczynu skalarnego. Jak inaczej przedstawić iloczyn skalarny, tak by w jego wzorze, w jego prezentacji było coś z kątem. My wiemy, że iloczyn skalarny, czyli to działanie, które mamy po lewej stronie, to jest też długość wektorów, które mamy tutaj podane, ich pomnożenie tych długości tych wektorów razy kosinus kąta pomiędzy tymi wektorami. Czyli jakby sposobów na wyznaczenie iloczynu skalarnego jest wiele, wiele. To jest jeden z tych sposobów, który pozwoli nam w tym zadaniu uzyskać wiadomość także na temat kąta. I teraz my z tego wzoru możemy łatwo sobie wyznaczyć tego kosinusa. Co to będzie ten kosinus? Dzielimy wówczas obie strony przez iloczyn długości wektorów, czyli to inaczej będzie iloczyn skalarny przez iloczyn długości wektorów. I to jest dosyć często spotykany wzór, który właśnie pozwala nam to zrobić. No i spróbujmy w naszym zadaniu, wyznaczając odpowiednie wielkości, jakoś się uporać z tym kątem. Na początku chciałabym, żebyśmy wyznaczyli iloczyn skalarny i ktoś powie, no ale jak, skoro przecież korzystamy ze wzoru na iloczyn skalarny i mamy z tego wzoru wyliczyć, przecież no to wszystko się robi zagmatwane. Ale jak już mówiłam, iloczyn skalarny można wyznaczyć wieloma sposobami i drugim ze sposobów jest mnożenie współrzędnych i dodawanie ich, czyli bierzemy sobie tutaj współrzędne naszych wektorów, czyli nie punkty, tylko współrzędne wektorów i teraz mnożymy je, a następnie dodajemy, czyli po kolei mnożymy 1 razy 0 to będzie 0, dodać pierwiastek z 2 razy minus pierwiastek z 2 to będzie minus 2, dodać 3 razy 1, czyli to jest 3. Mnożymy po kolei dane współrzędne, te co są na tych samych miejscach i je dodajemy.
Czyli ostateczną naszą wartością jest 1, minus 2 plus 3 równa się 1. No i teraz mamy już ten iloczyn skalarny, więc chcielibyśmy policzyć sobie długości naszych wektorów. Czyli jak policzyć długość wektora A? No to długość wektora to są po pierwsze współrzędne wektora podniesione do kwadratu i dodane, a następnie ta suma musi zostać spierwiastkowana. Czyli tak, 1 do kwadratu to jest 1, dodać pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2, dodać 3 do kwadratu to jest 9, pierwiastek i to się równa. Czyli mamy tutaj 3 plus 9 to jest 12, czyli pierwiastek z 12 to są inaczej 2 pierwiastki z 3. Teraz pora na wektor b, czyli ponownie działamy tak samo. Czyli 0 do kwadratu to jest 0, minus pierwiastek z 2 do kwadratu to jest nadal 2, bo minus do kwadratu to jest plus i 1 do kwadratu to jest 1, pierwiastek, czyli dostajemy tu pierwiastek z 3. I teraz, moi drodzy, znając już wielkości z licznika i z mianownika, spróbujemy je wrzucić do naszego wzoru, czyli kosinus kąta pomiędzy wektorami A oraz B równa się iloczyn skalarny, czyli 1, przez mnożenie wektorów, czyli to mnożenie długości wektorów, czyli 2 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, to się równa 1 przez pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, razy 2 to jest 6. No i niestety to nie jest wartość, którą możemy odczytać z tabelki i dostać jakiś ładny kąt typu 30, 45 lub też 60. To musimy odczytać z tablic lub skorzystać, jak już mówiłam, z kalkulatora naukowego. Jeżeli tak zrobimy, ten kąt sobie przybliżamy do jednego miejsca po przecinku i dostajemy, że to jest w przybliżeniu kąt 80,4. Czyli taki jest, moi drodzy, mniej więcej kąt pomiędzy wektorami A oraz B, obliczony za pomocą iloczynu skalarnego. Moi drodzy, to jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do innych zadań związanych z iloczynem skalarnym, które znajdziecie na naszym kanale i ogólnie zadań z geometrii analitycznej. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wysyłajcie wszystko to na nasz adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.